Siemano, Dzik z tej strony, witam was wszystkich na kanale Dzik, nowo otwartym kanale, który właśnie wystartowałem. Mam nadzieję, że będziecie się tutaj dobrze bawić, jak widzicie moją twarz. Wow. A teraz jestem szeroki. Uuu. Również widzicie moje niewyprasowany background, więc to wszystko będzie się na waszych oczach zmieniać tutaj razem ze mną, więc mam nadzieję, że będziecie tym zainteresowani. A teraz nie chcę wam przedłużać, bo słuchajcie, zobaczcie, kogo my tu mamy. Mamy tutaj naszych ministrantów, których będziemy zrzucać z klifu i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Bo jest tutaj nasz Piotruś Kaskader i jest tutaj nasz ziomeczek Michael, a.k.a. Pawełek. Więc mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy, nie dostaniemy jakiejś kary ani grzywny. No i będzie fajnie, będzie fajnie. A wy co, jak jesteście tutaj nowi, a pewnie jesteście tutaj nowi, bo nie wyobrażam sobie tego, to walnijcie w suba, stawcie łapę w górę i napiszcie, jak macie jakąś propozycję, to ważne, abyście pisali, bo jest to nowa seria, pewnie jeszcze kilka ich się pojawi, więc możecie obserwować, bo nie będzie tutaj nudy. A co? A ja was zostawiam z tym i zapraszam do odcinka. No słuchaj, Piotrusiu, jesteś gotowy?
Nie wiem.
To musisz być gotowy, no nie ma innej opcji.
No to jestem.
No to dobra, słuchaj, Pawełek, chodź, pójdziemy ze mną, nagrasz mi to.
Oczywiście.
Wyciągnij kamerę z pojazdu.
Oczywiście.
Słuchaj mnie, pojechały tamte dwa becwały, to teraz mi powiedz, boisz się?
No, trochę.
Nie bój się, bo pamiętaj, że kot zawsze spada na cztery łapy, a ty jesteś kotem.
O, jestem kotem. Jestem kotem.
Dokładnie. No, w takim razie jak już sobie wyjaśniliśmy kilka rzeczy, to no, mam nadzieję, że skok będzie udany. Nagrywasz to, Michałku?
Oczywiście. Wszystko jest bardzo dobrze.
Pawełku, Michałku.
Czy jakieś ostatnie słowo?
Pozdrówcie moją mamę.
Pozdrowimy, pozdrowimy. Trzymasz się?
Pozdrowimy.
Mam jeszcze pytanie, prowadziłeś kiedyś pojazd?
Raz z tatą.
A co prowadziłeś?
Jakiegoś malucha.
A, malucha, no słuchaj, to taki większy maluch trochę. Dasz se radę, dasz se radę. Michałku, nagrywaj go. Dobra, to co? Ja się ustawię tylko i będziesz skakał. Ty, Michał, a wiesz, że on to nie przeżyje najprawdopodobniej?
Tak, słucham. Ale to nieważne, nieważne.
On skoczył! O Jezu, widzowie, gość właśnie skoczył z klifu.
Ależ skok! Ależ nagranie, pastorze!
O, dokładnie. Jezus Maria.
O, niesamowite, jaki materiał!
Też to zobaczyłem.
Co to będzie?
Dla mnie to jest niemożliwe.
Jezus Maria. A gdzie on tam poleciał?
Pawełku, pseudonim Michaelu, pseudonim Michał.
Tak.
Uzyskaliśmy najlepszy materiał na YouTube.
Oczywiście, też tak myślę.
Ale tak w sumie zdałem sobie sprawę, że poświęciliśmy jednego z członków naszej parafii.
A, no, może? Rzeczywiście, może.
To...
Ale to jaki materiał mamy!
No ale dokładnie, to mamy materiał i w sumie możemy mieć jeszcze kary za zniszczenie środowiska i nielegalne, w sumie nieumyślne zabójstwo.
Dobra, to
Więc może lepiej go poszukajmy, durniu.
nikt się nie dowie. No, tak, a chodźmy, chodźmy.
Znaczy, tak, dobry przyjacielu mój. Sami widzicie, że tutaj ministranci nie mają łatwo. Gość został totalnie wyrzucony. Jakby nie spodziewałem się, że on tak szybko pojedzie. Gość, niezły ministrancior. Ale musimy go poszukać, bo lipa by była, gdyby tutaj Piotrusiowi się coś stało. Wiecie, o co chodzi. Dobra, jesteśmy już w aucie, widzowie. Będziemy się udawać gościa szukać, no bo tak jak powiedziałem, lipa, żeby nam ministrant tutaj jeden ubył. Mam nadzieję, że go odzyskamy. Dobra, słuchaj, Pawełku, musimy go znaleźć.
Tak, pastorze. No, kawałek odleciał, ale gdzieś linii prostej od tej kolejki, na pewno.
Tak, ja również podejrzewam, że to była linia prosta. Stwierdzenia Kolumba mogę tutaj, tak, stwierdzenia Kolumba i pochyłej Midasa mogę wywnioskować, że jest na samym dole i wybuch.
Kolumba, tak, Kolumba, no. Ale to pesymistyczne nastawienie, to trzeba poszukać, trzeba uwierzyć.
Słuchaj, widzisz go gdzieś?
No jakby za daleko by nie poleciał, to takie... No gdzieś tu musi być, musi.
To może poszukajmy w głąb, a nie w dół.
Może w lewo, tu jest taka wyrwa.
A no tak, tu się mógł odbić. Dobra, pojedziemy tam. Dobra, chodziło ci o tą wyrwę?
Oczywiście, no tu jest takie podejrzane miejsce.
A wyczuwasz tu złą energię.
Wyczuwam bardzo złom, ale sprawdźmy, sprawdźmy.
Mamy naszą zgubę.
Nie widzę go.
Ja go widzę, ale widzę wybuchnięte Lambo.
Kamień, trzeba sprawdzić.
Kamień, no kamień go potrącił, Michałku, uspokój się.
O, pastor się tam nie pcha, tam nie wiedziemy.
Nie, spokojnie. Byłem kiedyś alpinistą górskim. Ojeju.
Pawełku, Piotrusiu.
Ała.
Żyje, żyje, pastorze.
Pomóżcie mi.
O Jezus, i co, nic mu nie jest?
Wyjdzie z tego. O, oj,
Oj, Piotrusiu, jak tam z tobą?
No dobrze, Piotrusiu, zabierzmy ten kamień.
O Jezu, on jest cały połamany. A co z autem? Jak to auto wybuchło, a on przeżył?
O, chyba zemdlał, ale samochód chyba gdzieś tam spadł, ale to nieważne, nieważne.
To pozbądźmy się tego głazu.
Tak.
Nie no, widzowie, niemożliwe. Gość przeżył wybuch Lamborghini. Ale to dobrze, bo nie straciliśmy ministranta, więc fajnie. Teraz nasza w tym rola, żeby uratować go.
Ciężki jest głos.
Dobra, Piotrusiu, nic ci nie jest. Możesz rozmawiać z nami? Na pewno?
Chyba nie może. W aucie mamy wodę święconą.
Ale to nam mu nie pomoże, musimy go do szpitala zawieźć.
Mowę może przywrócić. Nie wiem, jakie są efekty uboczne, ale czemu by nie spróbować?
To daj mu jeszcze zagryźć, nie wiem, chlebkiem jakimś. Ale dobra, pójdę po auto.
Tak, ja przyniosę. A dobrze, pastor.
Ale żeśmy się wkopali, władowaliśmy się w niezłe bagno z tym ministrantem, teraz musimy go ratować. Dobra, spróbuj go jakoś zapakować tam na pakę.
Dobrze, dobrze, dobrze. No to udało się go wpakować.
No widzę, siedzi. No dobra, pojedziemy trochę. Dobra, Michałku, on się tam trzyma z tyłu.
Piotrusiu, Piotrusiu, no nie wiem, no trzeba może wodą święconą w twarz, to mu...
To poczekaj, wyjedziemy na normalną drogę, bo tak to jeszcze mi sypniesz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja byłem na kolejce górskiej, tam na molo, ja mam wytrzymałość.
Dobra, słuchaj, jak najszybciej musimy się dostać do szpitala. Lej mu tą wodą po mordzie.
Tak. Piotrusiu, Piotrusiu! Piotrusiu!
Co jest z nim? On się dławi? Zadławiłeś go.
Derek es mi madre, en realidad es una mujer.
Piotrusiu? Ale co ty mówisz?
Es la esposa de Alberto, pero Alberto rompió con ella cuando se cayó en su cama.
Jeszcze raz? Ale co ty mówisz?
Gość mówi po hiszpańsku do mnie.
Ale moment, bo... Piotrusiu, powiedz jeszcze coś, jeszcze.
Co jest, widzowie?
Powtórz, bo jakbym Ja kojarzę to.
Skąd to kojarzysz?
Ja byłem w górach Ural i tam był Bebok. Ja usłyszałem od Beboka. Od Beboka słyszałem.
To taki demon, tak?
Bebok, demon, demon, taki był. Takie niestworzone rzeczy mówił. Piotrusiu.
Halo, Piotrusiu, odezwij się.
To siłę nieczyste go opętały. Prawdopodobnie.
Albo uderzył głową i przestawiło mu się coś. Dobra, jedziemy do szpitala.
Myślę, że wersja z siłami nieczystymi jest bardziej prawdopodobna. No to tutaj, to tutaj.
Dobra, dojeżdżamy już. Trzymaj się. O Jezu, ale tu mają zadymę. Zobacz, ile osób.
Ile tu ludzi jest? Jakaś bójka może.
Dobra, wyprowadź go, tylko trzymaj go z dala ode mnie, bo coś wspominał o mnie.
Piotrusiu, Piotrusiu, idziemy. O, kask. Masz dobrze, dobrze, za mną, za mną.
To dobrze, no to właśnie przez kask nic mu się nie stało.
Y me sala acuerdo.
Tak, kask to dobra rzecz.
Co? Co ty mówisz?
Ale nie po rodzicach, Piotrusiu, chodź, chodź.
Zabierz go ode mnie stąd. Poczekaj. Doktorze, potrzebujemy pomocy.
Słucham.
Mamy najprawdopodobniej połamanego całego i w dodatku opętanego.
Ojej, który to?
Zaczął mówić coś do mnie po hiszpańsku. O ten co się wywrócił.
Ojej.
Na opętanie jakoś zaradzimy, ale z tym połamaniem to będzie problem.
Tak. No to trzeba go poskładać.
Ojejku. No wygląda to fatalnie.
No ja widzę.
Weźmiecie go na jakąś salę operacyjną?
Specjalisto, mamy wolną salę.
Tak, słucham. Jasna sprawa, bierzemy go.
To już bierzemy.
Super.
Jejku, proszę się nie ruszać.
Przynieście nosze, przynieście nosze.
Dobrze, idziemy.
Parafia wniesie opłatę.
Dobrze.
Co jest z nim? On na czworaka chodzi!
Co z nim się dzieje?
Matko święta!
Co jest, widzowie?
Ja mam wodę święconą.
Lej go tą wodą, ja stąd uciekam. Uciekam stąd. Bierz tą wodę, ja stąd uciekam. Dobra, widzowie, uciekamy stąd. Gość zaczął na czworaka chodzić. Musimy odhaczyć jedną rzecz. Nigdy nie zrzucać ministrantów z góry Chiliad, bo ich opętuje. Wstąpił w niego jakiś zły duch. Nie wiem totalnie, co się stało. Wow, było grubo, ale mam nadzieję, że dobry materiał z tego wyjdzie. Wrzucimy to pewnie na jakiegoś Live Invadera parafii, żeby zobaczyli, jak się świetnie bawimy. Dobra, widzowie, a teraz, no co, musimy chyba coś innego zrobić. Mam tu już, widzicie, numer przygotowany. Będziemy dzwonić po ekipę filmową, którą już mieliśmy załatwiać u Derka na odcinku na kanale Ekipa TK, ale nie załatwiliśmy tego, więc musimy się jakoś z tym wyrobić po prostu i dać sobie radę. To co, dzwonię do nich. Podobno na ogłoszeniu byli mocni, więc mam nadzieję, że teraz też będą dobrą firmą. Dzień dobry, dodzwoniłem się do ekipy filmowej.
No oczywiście, że tak. Jak najbardziej.
No, profesjonaliści, tak? Dobrze?
Ta, profesjonaliści, no oczywiście. <laughs>
No, to dobrze, słuchajcie, gdzie moglibyśmy się gdzieś spotkać, porozmawiamy o interesach.
Spotkać. No nie wiem, zaproponuj coś, bo szczerze to nie wiem.
To słuchaj, to proponuję, nad Mirror Parkiem jest taki bardzo ładny oczko wodne, taki stawik, może tam się spotkamy.
Dobra, bo tam taki mostek widziałem, to może na tym mostku.
O, no to dobrze, to ja zaraz tam będę, bo muszę właśnie, wracam z innego miasta.
No dobra, to my już tam lecimy. No.
Dobra, to trzymaj się, widzimy się tam.
No tak, dobra.
Widzowie, gość nie brzmiał mi na profesjonalistę, może to jakieś moje, nie wiem, obiekcje co do niego, ale wydaje mi się, że po głosie to trafiliśmy na <laughs> niezłego agencika i jedziemy właśnie to sprawdzić teraz.
Dobra, dojeżdżamy już powoli do tych chłopów z ekipy filmowej. Mam nadzieję, że właśnie ich tam spotkamy, a nie, że nas wystawili. A w ogłoszeniu pisali, że są profesjonalistami, no to powinniśmy się dużo po nich spodziewać. O, są to jacyś ludzie, ale nie widzę chyba ich jakiegoś, nie wiem, pojazdu, multivana, takich rzeczy. Chyba taka firma coś powinna mieć. Sami jacyś normalni ludzie, ale filmowców brak. No widzowie, tak chodzę, chodzę, patrzę i ich nie ma. O, a tam jakaś kamera jest i gość do mnie ma, a to pewnie oni. Ale jak się tam dostać teraz? No nic, to płyniemy w pław, no. Normalnie Alberto oczkiem wodnym se leci tak o. Co to są za wieśniacy?
No dzień dobry.
Witam, witam.
No witam, witam, ale to wy jesteście tymi profesjonalistami?
No oczywiście.
Nie widać? Nie widać, przepraszam.
A przepraszam, a co pan ma na głowie?
No jak to? To jest profesjonalna antenka.
No co?
A ten pasek?
Łapie zasięg z kamery. Pasek, coś z diamentów.
Aha, panowie tacy...
Tak samo zegarki. Zarabiamy tyle.
Właśnie, panie, jesteśmy po prostu profesjonalistami. <laughs>
A no właśnie, jeżeli mówimy o tym profesjonalizmie, no to co panowie wcześniej robili?
Co wcześniej?
No
A czego my nie robiliśmy, <laughs> proszę nas zapytać.
No to właśnie pytam, czego nie robiliście, bo potrzebuję ekipy
właśnie.
Wszystko robiliśmy.
filmowej.
Wszystko.
To słuchaj mnie pani. W ogóle, Alberto, witam.
Stachu.
Franek.
O, dobra, Stasiu i Franek. Słuchajcie, potrzebuję gości, którzy nagrają paradokument o mnie, bo natrafiłem na dziwną rządową sytuację. Nikt mi na to nie uwierzy, dopóki nie będę miał to nagranego. Rozumiecie?
Rozumiemy.
Rozumie się. <laughs>
No, to opowiedzcie trochę o swoim doświadczeniu.
To tak, nagrywaliśmy teledyski, nagrywaliśmy wszystko, filmy.
O, dla kogo? Dla kogo?
A, taki jest raper, nie pamiętam, jak on się nazywa.
No, jakiś tam był. Ogólnie to nagrywaliśmy jeszcze takie różne paradokumenty, wiesz.
Tak, tak. O zjawiskach paranormalnych, jak duchy, o duchach.
<laughs> No. Tak. W lesie takie były duchy, <laughs> wie pan.
W lesie duchy, okej. Ci goście coś mi ewidentnie śmierdzą.
No, nagrywaliśmy naturę też, podziwialiśmy
Naturę?
Tak, natury.
O, to dobrze, bo ja będę właśnie spędzał wakacje między naturą. Co w tej naturze robiliście?
Nagrywaliśmy ptaszki, króliczki.
niedźwiedzie, które tam robią różne rzeczy, no.
Co robią takiego?
No i na przykład chodzą.
A mogę zobaczyć gdzie wasze portfolio?
No, aktualnie strona tam, edytujemy ją, ale za kilka dni. Po zapłacie, po nagraniu.
Tak.
Dobra, widzowie, ci gości to muszą być z kamerzy, ale trudno, bierzemy ich, bierzemy ich. Będzie śmiesznie. No dobra, słuchajcie, od razu wam powiem, że mi śmierdzicie.
Jak to? Się myłem.
Co pan gada? Ja też się myłem ostatnio w domciu.
No nie, no ale panowie nie wyglądacie na takich, którzy mają realne doświadczenie.
No mamy, no naprawdę. Ja
No.
To podaj tytuł filmu, który zrobiłeś, dokumentalnego.
teraz nagram coś takiego dokumentalnego. Rekin w akwarium.
Tak.
Aha, dobra, macie tą robotę. Przekonaliście mnie.
No.
Zaczniemy od $200 dziennie.
Mi pasuje.
No mi też. Bardzo fajnie.
Oczywiście na dwóch do podziału.
Dogadamy się, dogadamy się.
No to...
No, dogadamy się, ale od 200 zaczniemy. Miło mi was witać w swoich szeregach.
Jasne.
Słuchajcie.
Witam, witam.
Dzisiaj macie taki testowy dzień. Tak naprawdę to jutro zaczniecie, ale możesz już odpalić kamerę. A gdzie macie mikrofon?
Mikrofon? No to antenki to jest mikrofon.
Mikrofon...
Nie no, co ty gadasz? No ale twój kolega nie jest dźwiękowcem?
No tak.
No właśnie, poczekaj, pan... Wie pan co?
No.
Bo ja nie mam. Ja zapomniałem mikrofonu, wie pan.
Ale skąd...
Skąd go pan zapomniał? Bo nie rozumiem.
No bo nagrywaliśmy ten dokument, nie? W lesie, o tych niedźwiedziach, innych sarnach i ptakach, nie?
Mhm.
No i
Podleciał orzeł i zabrał na mikrofon.
to tak, ja wtedy do góry tak robiłem, żeby tam te dźwięki było słychać. No i zabrał, no. No, rozumiesz pan, zabrał.
No rozumiem, rozumiem. No mówi się rozumiem. Dobra, no.
To ja kupię nowy.
To chłopaki, to teraz pierwszy test. Możecie już odpalać nagrywanie. Dawajcie, wpłyniemy.
Dobra, lecimy. <laughs> O, dawno nie pływałem.
Dobra widzowie, goście są niemożliwi. Wyglądają na totalnych skamerów. Płyną za mną z kamerą. To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Bierzemy ich ze sobą oczywiście. Do naszej eskadry ślepego mnicha.
Ja już to nagrywam, wszystko nagrywam.
Tak, to ja chciałbym się przedstawić. Witam, jestem Alberto, to jest dokument o mnie. Jestem prostym chłopakiem. Tak, prowadzę kościół. Zapraszam za mną. Słuchajcie, chodźmy do auta, pojedziemy jeszcze w jedno miejsce. No.
To zdrowie, pamiętajcie.
Dokładnie, wskakuj do furki. Słuchajcie, usłyszałem, że mój serdeczny przyjaciel otworzył lodziarnię. Pojedziemy tam sobie, dobrze?
Lodziarnia?
Tak.
Kurczę.
I byłem na lodach, byłem.
Był pan tam?
Tak.
Jak dobre?
I dobre, dobre czy nie?
Świetne, tam są takie smaki, takie dowalone te lody są, no, miód malina.
To dobrze, bardzo cieszę się, więc chodźmy, jedziemy. Jeszcze zadzwonię do Derka. Albo w sumie zrobimy mu taką niespodziankę. Tylko pamiętaj, żeby to nagrywać.
Wszystko, wszystko nagrywam nawet teraz.
Dobrze, dobrze. Dobra widzowie, dojeżdżamy już powoli do Derka. Zobaczymy, co ten gagatek ma dla nas tutaj dobrego z lodów. To jest chyba jego lokal, z tego co słyszałem. Zaraz zobaczymy. To jest chyba jego lokal, co nie?
Trochę pusto tutaj, to jest jego?
No właśnie nie wiem. Dobra, chodźcie za mną i co, nagrywaj mnie cały czas. Idziemy do Derka.
Idziemy, idziemy.
Dobra widzowie, wchodzimy do Derka, to jego nowa restauracja. Zobaczymy, jak mu wyszło w sumie. Pustki na razie, gdzie on jest? Halo, Derek, o, tu się znalazł. Witam cię, przyjacielu serdeczny.
Siema, co to za kamera?
Słuchaj, to on nagrywa dokument o mnie.
A, ten, a, ta.
No, przywitaj się z kamerą.
Siema, Derek jestem, ten.
No, to jest Derek, słuchaj Derek, to może jakiegoś loda mi zaserwujesz? Zrobisz mi loda?
Zrobię ci tylko, ale tak przy kamerze?
No tak, no jakie macie tu smaki?
Chodź, za ten, no.
Nie, nie krępuj się kamery, to jest dokument o nas. Nie musisz się niczego bać.
Mhm. Jaki byś chciał?
Ja bym chciał truskawkowy i smerfowy.
Mhm. To już nakładam, a ten, co z tymi wakacjami?
No słuchaj, no będziemy zaraz jechać do tego gościa, dlatego tu też jestem w sumie. Jestem już z nim umówiony na spotkanie, tak?
Aha.
Będziemy musieli mu zostawić trochę pieniędzy, więc tam przelałeś mu tyle, ile prosiłem.
Tak, tak.
Dobra, cieszę się, to ja wezmę po prostu mu też przeleję najwidoczniej i co no.
A czemu ten debil kaktusy nagrywa zamiast nas?
Właśnie, co ty robisz?
Piękne kaktusy natura, moja ulubiona.
Co on robi, widzowie?
Piękne ptaki.
Masz twój lód.
O, dziękuję bardzo za loda. No to co, chłopaki, to chyba jedziemy, tak?
Tak, jedziemy, hura przygoda, ja.
Nagrałeś to?
Wszystko nagrywam, wszystko.
Widzicie, widzowie, mamy dźwiękowca, mamy operatora, mamy Dereka Debila, z którym pojedziemy sobie po prostu na wakacyjki. No, jest klasa, jest klasunia.
A pomocy.
Co się stało, Derek?
Przewróciłem się, nic. Wytniesz to.
Ale to jest, to nie ma wycinania. Tu nie możemy nic wycinać. To jest live.
Jak nie?
No to jest na żywo, nie będziemy nic wycinać stąd. Nagrywaj nas, a nie krzesła.
To nie jest livestream.
Nagrywam was.
To, no to nie jest livestream, ale to słuchaj, nie mam montażysty. A poza tym to jest film dokumentalny o mnie.
To ten. No i co z tego?
No i to z tego, że nie będę nic wycinał.
W twoim filmie dokumentalnym nie musi być, jak się wywracam.
Musi być.
Nie musi, jedźmy tam, bo mnie zara...
Ech, gdzie zgubiłeś swojego brata dźwiękowca?
Zgubił się w lodziarni.
Dobra, poczekamy na niego i jedziemy.
Czemu jakiś debili zatrudniłeś?
Mieli być profesjonalną firmą, a to jakieś wsiury. Wskakuj do auta, Derek. No widzowie, czekamy już na to gościa bardzo długi czas i w sumie nie wiem, co mamy zrobić. Zapytam się do chłopa. No i gościu, ile mam jeszcze czekać na niego?
Te lody są jakieś zatrute, siedzi w kiblu, nie chce wyjść, mówi, że go brzuch boli.
Dobra, jedziemy bez niego. Widzowie, właśnie jedziemy z chłopakami do tego gościa od domków. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie pięknie, gładko i cyk pyk. Mam nadzieję, że się z nim dogadamy i trochę nam opuści tej ceny. No jak, Derek, jesteś zajarany na to, że będziemy sobie wakacyjki robić?
Tak, ale tak a propos jeszcze tych lodów, nie?
Mhm.
Ty je zjadłeś?
No nie, no tak wiesz, polizałem trochę.
Bo chyba wiem, dlaczego ten gość tak siedzi w kiblu.
A czemu?
Dzisiaj miał przyjść taki chłop.
No i co z nim?
No i dosypałem takie środki czyszczające.
Do lodów? Sprzedajesz te lody ludziom?
A?
Jesteś niepoważny, gościu?
Ej, kameraman, cicho.
A ciebie tam ktoś pytał o zdanie?
Nagrywaj to, nagrywaj to.
To też wytniesz. To zła reklama dla mojego biznesu.
Aj, dobra, Derek, potem porozmawiamy, ale nie dosypuj żadnych środków ludziom.
Ale to jednorazowa była akcja, bo miał przyjść taki jeden chłop. Ale nie przyszedł. I wy przyszliście.
Aj, dobra. Dobra, chłopaki, dzwonię do niego, bo trochę żeśmy pogadali. O, witam, witam, dodzwoniłem się do pana z ogłoszenia, domki wakacyjne.
Tak, tak. Marek Zabijaka.
Moglibyśmy się gdzieś spotkać?
Pewnie.
Dobrze, ja aktualnie jestem obok cmentarza w Los Santos, więc jakby pan mógł, to gdzie by pan proponował?
Może tam, gdzie w golfa grają.
Pole golfowe, tak?
Dokładnie.
Rozumiem, no. To pana hobby tak zapytam z ciekawości?
Pewnie jestem mistrzem.
Sprawdzimy to, dobrze, już jadę tam. Dobra, chłopaki, jest na polu golfowym, jedziemy do niego.
Ok.
A i to jest twoja odpowiedź na ten cały mój wywód.
Jaki ten twój cały wywód, jak ty powiedziałeś jedno słowo?
A i w ogóle idź.
A iść? No dobra, to idę.
Nie, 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 nie wychodź, Derek. Derek! Jezu, widzowie, co on robi?
Kazałeś mi wyjść.
Gościu, wsiadaj i chcesz wakacje czy nie?
No chcę.
No to chodź, jedziemy. Chodź, zostawimy to auto i pójdziemy z piechoty. Szef Derek jak zwykle, widzowie, odwala. Zobaczymy, jak to będzie w domku, jak będziemy sobie mieszkać. Wzięliśmy dwa różne domki, będziemy chcieli wziąć, bo widzieliśmy w ogłoszeniu i mam nadzieję, że będzie jeszcze taka możliwość, bo trochę z tym zwlekałem, z tą rezerwacją. O, to chyba on. Widzisz go, Derek?
No, a powiedzieć coś?
No.
Za tydzień mam tu spotkanie z prezydentem.
O, gratuluję ci.
Siema.
Witam pana bardzo.
Witam.
Oj, krzesło strąciłem, ale no silną nogę. No i pan gra w golfa tutaj?
No codziennie na treningi przychodzę.
Nagrywaj nas.
A czy ja pozwoliłem na udostępnienie wizerunku?
Przepraszam bardzo, on kręci dokument o mnie.
O, to
Właśnie, może chciałbyś zostać krzesłem?
Spokojnie, uspokój się, Derek, przepraszam.
Żartowałem!
Ha, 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 ha.
Kolega taki prankster, on się wywodzi z YouTube'ów, zna pan?
Znam.
Opowie nam pan coś o tym domu, o tych dwóch w sumie, bo chcemy dwa domki.
Pewnie, jest to... Są to piękne domki położone w górach z widokiem na piękny las.
Takie
Ma pan tam prąd i internet, jakiego w mieście nie ma, z prędkością 1 terabita na sekundę.
w lesie i w górach.
To, proszę pana, to jest coś niemożliwego.
Terabita.
Takie rzeczy tylko u mnie.
Mhm. To brzmi sensownie i wcale nie jest kamersko.
Proszę pana, czy ja wyglądam na oszusta?
Ja mówię, że właśnie nie wygląda pan.
Te ręce zabiły niejedną anakondę, niejednego tygrysa.
Wiem, wygląda pan na takiego.
Lubi pan popolować?
Ja lubię wszystko, proszę pana.
A to, no to dobrze, ale skąd ma pan pieniądze na takie domki?
Zarabiam na życie, podróżując po krajach od Antarktydy do Amazonki i tam poluję na zwierzyny.
O Jezu, przepraszam.
A w nim się właśnie niedźwiedź obudził.
No.
Lubię niedźwiadki. Może na jakąś kawkę skoczymy.
Ja chyba podziękuję z tych domków, wiesz?
To może załatwmy te domki, co?
Ja chyba podziękuję z tych domków, bo...
Te domki są najlepsze, najlepszej jakości.
To dostał pan przelewy nasze?
Tak.
To prosiłbym, żeby dał pan nam klucze, my byśmy się udali tam. No i lokalizację. Tam widziałem, że to pod tym tartakiem, tak?
Klucze. Tak, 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 pod tartakiem, tak. Tam jest całe osiedle, proszę pana.
To prosiłbym pana o... O, osiedle, jeszcze lepiej.
Całe piękne domki, tak, pod tartakiem.
To dobrze, to prosiłbym o lokalizację i klucze do tych dwóch domów.
Tak, tak. To zaraz przyjdę, idę po klucze.
Dobra, dobra. Nie wiem widzowie jak wam, ale mi coś tu śmierdzi. Gość niby zarabia na życie polując na jakieś anakondy. Derka znów odkleiło, a my jesteśmy sami z tym biznesem. Nie wiem jak to będzie, ale no ciężko to wygląda. Jak dla mnie gość po prostu jest przemrany.
Tak, proszę bardzo.
O, ma pan klucze nasze?
Tak, one są z plastiku specjalnie, bo takie ząbki nowe.
Aha, zamki z plastiku. Kurczę, mhm. Derek, weź swoje klucze.
Takie przeciwwłamaniowe, takie nowe.
Mhm. Z plastiku, tak?
Tak.
No, coś ten kluczyk powiem panu. No dobra, dobra, no to są te najnowsze domki, te za które zapłaciliśmy.
Tak, na osiedlu, tak.
To my już się tam udamy.
No.
Żegnam państwa.
Tak, a w razie problemów możemy do pana dzwonić?
Idziemy.
Tak, ale mnie nie będzie. Ale w
A czemu pana nie będzie?
Pewnie na wakacje jedzie czy coś.
Amazonce będę polował na tygrysy.
No dobra, no chodźmy.
No właśnie, idziemy.
Ej, Derek, śmierdzi mi tu.
No. Czemu?
Gość nam dał plastikowe klucze do willi za ponad 200 tysięcy.
<clears throat> No i co?
Nie wiem, może... Nie wiem, ja we wszystkim szukam spisku, no ale to po tej sytuacji rządowej.
Ja bym na jego miejscu podobnie robił.
No dobra, pojedziemy to sprawdzić, co ty na to?
No ta, musimy to sprawdzić.
O, zobacz, jakim autem przyjechał. Kurczę, temu to się powodzi.
Brzydkie. Oczywiście mowa o tym.
Aha, dziękuję ci.
To twoje?
No, to jest nasze. No, a czym po ciebie podjechałem?
Aha. Myślę, że to kamerzysty tego upośledzonego.
Nie. To co, panowie, komu w drogę, temu gówno pod nogę. Jedziemy na domki.
Ha, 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 ha.
Taki żarcik, no wiesz jak jest, Derek.
Ha, ha, ha.
To było bardzo zabawne.
Widzowie, chyba będziemy kończyć na dzisiaj nasz odcinek. Zobaczycie w następnym na pewno, jak te domki wyglądają, bo właśnie się tam udajemy. Dostaliśmy lokalizację. Jest to pod tartakiem w Paleto, więc no bardzo fajna lokalizacja. Zobaczymy, na ile tam dużo rzeczy jest i czy jest tam jakieś osiedle, bo ja sobie nie przypominam, żeby to było. Ale no, na zdjęciach było, więc mam nadzieję, że się tutaj uda. A ja co? Chciałbym was zaprosić do zostawienia łapy w górę tam na dole, suba oczywiście również na dole, napisania komentarza, jak wam się podobał odcinek, czy podobałem wam się ja jako prowadzący i możecie napisać, co byście zmienili, co byście dodali. Każda propozycja, każdy miły komentarz, każdy zły komentarz, wszystko możecie pisać, będzie mi bardzo miło. A na aktualną chwilę się z wami żegnam, dziękuję, że oglądaliście do końca, bardzo mi z tego powodu miło i co? Widzimy się w następnym odcinku. Hejeczka!